Siema ziomeczki. Dzisiaj mam nadzieję interesujący temat, ponieważ poruszymy sobie kwestię szczotkowania na sucho. Robię to z przerwami od prawie roku, więc już jakieś tam doświadczenie mam, więc się nimi dzisiaj z Wami podzielę. O ile kiedyś jeszcze szczotkowanie jakieś większe emocje sprowadzało, tak wydaje mi się, że teraz jest to temat dosyć znany, mimo wszystko coraz więcej osób to robi, coraz więcej próbuje, ale jeśli jeszcze jakimś cudem nie spróbowaliście, nie było Wam dane zacząć, to być może czegoś ciekawego się dzisiaj w tym filmiku dowiecie. Moja szczotka jest najbardziej zwykłą szczotką, jaką tylko można dostać. Jest to szczotka z Rossmanna, z Be Beauty, For Your Beauty, tutaj z tej konkretnej marki. Ma już wiele lat i cały czas z wielkim powodzeniem ją używam. Włosie praktycznie w ogóle się nie zniszczyło. Jest dość sztywne, ale jest kwestia z przyzwyczajenia na dobrą sprawę, ponieważ teraz tak naprawdę szczotek jest dostępnych dosyć dużo na rynku, szczególnie online. Trochę trudniej byłoby kupić szczotkę tak, powiedzmy, stacjonarnie, jeśli nie jest to powiedzmy jakiś sklep stricte do tego przeznaczony, albo po prostu nie macie jakiegoś super ekstra fajnego sklepu z kosmetykami, raczej prywatnego, bo nigdzie nie widziałam takich normalnych, regularnych drogeriach, przynajmniej nie w tych stacjonarnych. Chociaż być może jeśli coś gdzieś jest, jeśli ktoś coś wie, to może dać znać. Ja w każdym razie nie widziałam. Jedynie właśnie tego typu jakieś takie prostsze, tańsze opcje, jak ta rossmannowska, która jest całkiem spoko, szczególnie na początek, jak do końca nie wiecie, o co chodzi i nie wiecie, czy w ogóle takie szczotkowanie będzie dla Was czymś fajnym, to wydaje mi się, że zamiast dawać, no nie wiem, sto złotych, sto pięćdziesiąt, czy nawet osiemdziesiąt na szczotkę, um, czasem z agawy, czasami z jakiegoś tam może włosia um, świńskiego albo końskiego, czegoś w tym stylu, to można sobie po prostu za-, zakupić na początku taką tanią szczotę i zobaczyć w ogóle, o co chodzi mniej więcej, zanim się zdecydujecie na taką, e, powiedzmy porządniejszą. Ja tej używam właśnie od ponad roku i nic się z nią nie dzieje i szczerze mówiąc jestem zadowolona, nie widzę, żeby jakoś mi, nie wiem, podrażniała skórę, żeby mi jakoś zostawiała jakieś, nie wiem, zadrapania czy coś w tym stylu, mimo że ja mam do tego tendencję. Być może mogła być lepszej jakości, ale mi jakby nie przeszkadza i jakby też jej, ja, jej twardość jest odpowiednia. Ona, ym, nie wiem, tutaj nie będzie tego za bardzo widać, ale ona się tak bardzo nie ugina tak naprawdę pod ym, naciskiem, co też na to pewnie mają wpływ te wypustki, które są, tak mi się wydaje, że plastikowe, chociaż mogą być jakieś takie silikonowe wykończenia, bo one też są jakby, mają, dają pewien ucisk, jakby są mimo wszystko miękkie, więc tutaj coś takiego. Ale mimo wszystko rączka jest jakby, są na drewnianej y, podstawie i do tego jeszcze mają rą-, ma rączkę, więc ja naprawdę się nie mam do czego przyczepić, jest naprawdę spoko y, ta konkretna szczotka. No i dobra, jeśli chodzi, po co to w ogóle robimy? E, przede wszystkim szczotkowanie jest bardzo fajną opcją na walkę z celulitem i na taką ogólną poprawę stanu skóry i z, głównie z tego powodu ja zaczęłam e, właśnie szczotki używać. Od momentu, gdy szczotkuje ciało, to na pewno ta skóra jest w lepszej kondycji, jest dużo bardziej gładka, trochę bardziej jędrna. Jeśli chodzi o celulit, tutaj oczywiście um, nigdy żaden kosmetyk ani właśnie produkt tego typu nie zrobi wam jakiegoś kosmosu na, na, yy, na skórze. Zawsze trzeba, musi to być podparte odpowiednią dietą, ćwiczeniami i różnego typu zachowaniami, bo jeśli jecie bez opamiętania, nie ćwiczycie, jecie w domu, jak to miało miejsce zresztą przez ostatnie miesiące, to wiadomo, że po prostu jakieś takie szczotkowanie przez dwie minuty dziennie, nawet jeśli ono będzie bardzo regularne, to ono nie zrobi przynajmniej na tym polu jakiegoś kosmosu. Nie jednak, niemniej jednak jeśli chodzi o ogólne wygładzenie, poprawu, poprawę wyglądu skóry, jak i jej stanu, to robi różnicę i nawet ym, widać to, jak pięknie jakby zdziela naskórek pod światłem. Mi się zdarzyło parę razy zobaczyć wręcz, jak e, szczotkowałam się w lustrze i gdzieś jak odpadało, padało po prostu światło słoneczne, to przy Przy szczotkowaniu widać było, że wzniecane są właśnie te kurz, powiedzmy, w postaci po prostu oddzielającej się skóry. Jakkolwiek to obrzydliwe nie było, cóż, taka jest realia. Um, dobra, więc to wygląda mniej więcej w ten sposób. Ja od kiedy użyłam, zaczęłam używać szczotek, to peelingów naprawdę używam dużo mniej, dużo, dużo rzadziej i na niektórych będzie plus, na niektórych minus. Um, ja nie szczotkuję całego ciała, bo mimo wszystko jakby ta szczotka jest dosyć, dosyć mocna i jakby ja nie mam potrzeby użytkowania tego na brzuchu za bardzo, ani na dłoniach, na ramionach, więc tutaj stricte pośladki, uda, całe nogi tak naprawdę i tu mi się to sprawdza spoko i naprawdę jest różnica, jeśli chodzi o stan skóry. Zazwyczaj to szczotkowanie wykonuję rano i to ma dodatkowo taki fajny efekt pobudzający. Ja raczej mimo wszystko wolę tę wersję na sucho, więc tym bardziej um, jakby zwracam uwagę na to, żeby to robić przed prysznicem, a nie po, bo wtedy już skóra jest wilgotna, nakładam sobie jeszcze jakieś dodatkowe inne produkty, często jakieś balsamy i tak dalej, więc to się nie sprawdza. Robię to rano, przed prysznicem i dodatkowo to ma taki fajny aspekt pobudzający i naprawdę to działa fajnie. Przy takich rzeczach też ważne jest, żeby iść zgodnie z kierunkiem do serca, jakby zgodnie z takim, z takim kierunkiem, niezależnie od tego, w jakim miejscu na ciele się e, szczotkujecie. Tutaj jest jakby ten, ten przepływ limfy, krwi, generalnie, żeby tutaj tego nie, nie zaburzać w żaden sposób, to jakby jest taka zasada, której należy pamiętać, trzeba tutaj, no trzeba po prostu się te, tego przestrzegać, szczególnie, że to nie jest nic, nic trudnego. W zależności od szczotki, od tego właśnie, jak ona jest twarda, jaka jest jej jakość, to będzie można na pewno używać ich również do całego ciała. Niemniej jednak u mnie jakby ten, ten powiedzmy te obszary problematyczne są e, najistotniejsze i ja po prostu się skupiam przede wszystkim właśnie na pośladkach i na udach i to jest spoko i robi to zdecydowaną różnicę, jeśli chodzi o e, skórę. Jeśli chodzi o... No cóż, o ten celulit to powiedziałam, o wygładzenie jako samo taki zastępnik peelingu to jest idealne i tak naprawdę to wydaje mi się, że to jest najważniejsze, co szczotkowanie samo w sobie nas daje.
Od momentu, gdy użyłam tej szczotki, moja skóra jest dużo mniej delikatna, mimo wszystko na, właśnie w tych obszarach, o ile na początku może nie bolesna, ale troszeczkę to nie było najprzyjemniejsze to szczotkowanie, tak teraz to naprawdę jest wielka przyjemność, właśnie takie delikatne pobudzenie, jest to, nie wiem, taki inny rodzaj, ale jest to porównywalne na przykład z takim chłodnym prysznicem, bardzo taka fajna, fajna rzecz i zresztą zimny prysznic razem z szczotkowaniem bardzo fajnie się uzupełniają, jeśli chcecie właśnie y, mieć taki dodatkowy aspekt powiedzmy antycellulitowy, chociaż oczywiście to jest wszystko jakiś tam malutki procencik, uczulam ponownie, że to jest tylko jakaś tam mikro, mikro dodatek do walki o fajne, jędrne ciało, ale na pewno jest to pomocne. Chociażby z tego względu fajnie jest z takich szczotek skorzystać. Ja na pewno zdecyduję się kiedyś na jakąś lepszą, powiedzmy, szczotkę. Póki co, póki ta mi służy, to zamierzam jeszcze ją używać. Zobaczymy, jaka jaki będzie jej stan, no nie wiem, za pół roku, za rok, czy będę cały czas tych szczotek używać, bo wydaje mi się, że teraz zrobię jakąś przerwę i potem jakby wrócę z świeżą krwią <laughs> ponownie do, do szczotki i wtedy sobie może zrobimy taki filmik po przerwie i na świeżo, jakby jak zacząć w ogóle, jak zacząć szczotkować, ale generalnie nie jest to żaden problem. Ważne jest to, by być systematycznym, że jeśli zaczynacie to robić tą szczotkę, to żeby nie było tak, że bierzecie ją i szczotkujecie się raz na tydzień, tylko żeby to robić codziennie. To trwa naprawdę minutę, dwie, pięć to jest maks maksów i można sobie, no nie wiem, to naprawdę, to jest wręcz taki fajny efekt, u mnie to jest fajny element takiej porannej rutyny, powiedzmy tak zwanej, i nie zajmuje to w ogóle dużo czasu, więc tym bardziej nie jest żadnym problemem. I z tego względu też mogę polecić, że naprawdę chodzi o sam, sam, sam wygląd ciała, robi to różnicę. Jeśli do tego ćwiczycie, jecie spoko, to na pewno zobaczycie znaczną różnicę w kondycji skóry. W przypadku właśnie używania tych szczotek nie powinno się używać żadnych bardzo żadnych peelingów i innych takich mocniej złuszczających produktów, bo może być to dla skóry zbyt dużo. I też właśnie raczej zwracać uwagę na to, że no na biust czy okolice biustu, dekoltu, właśnie jakieś takie delikatne rejony ta szczotka może być zbyt mocna, więc raczej używamy to na te miejsca problematyczne. Chociaż niektórzy są tacy gruboskórni i nic im nie przeszkadza, że będzie dla nich to odpowiednie dla całego ciała, to trzeba oczywiście do siebie takie rzeczy dostosowywać. No i cóż, to chyba było najważniejsze, co chciałam dzisiaj powiedzieć. Jeśli szczotkujecie się, to podzielcie się wrażeniami, podzielcie się, jakich szczotek używacie, jakie są Wasze y, ogólne preferencje i doświadczenia właśnie z tym zabiegiem, jakim jest szczotkowanie na sucho, a może używacie na mokro i dlaczego jakby ten sposób jest lepszy, bo ja jakoś się nie przekonałam, to ta szczotka na sucho jest dla mnie dużo, dużo fajniejsza i, i podejrzewam, że też z tego względu ona dłużej jakby ze mną jest, jakby sama trwałość y, szczotki zachowana jest na dłużej, więc ja jak najbardziej mogę polecić od siebie to stricte szczotkowanie na sucho. Dobra, to było na wszystko. Jeśli macie jakieś pytanka, to proszę zadawajcie je na dole, albo na maila, albo na Instagrama, albo gdzie tam sobie żywnie Wam się podoba. Jestem otwarta na, nie wiem, wszystkie problemy Wasze. Jeśli chcecie się czymś podzielić, to proszę bardzo, można pisać. No i cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia razem. Pa, pa, pa.